Witam, z tej strony Kinga Andrzejewska. Mam ze sobą dzisiaj adwokata chicagowskiego, Marek.
Sciblo, dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry.
<laughs>
Ile lat jesteś na chicagowskim rynku?
Ponad dwadzieścia pięć lat już, czas leci.
To jest ogromne doświadczenie. A często mam klientów, którzy się pytają: Pani Kingo, czy jak sprzedaję dom, czy jak kupuję dom, czy konieczne jest, żebym zatrudnił adwokata? Powiedz coś na ten temat.
Well, z mojego doświadczenia przez dwadzieścia pięć lat z reguły a, adwokat jest bardzo potrzebny i odradzamy, żeby ktokolwiek używał, a, nie używał adwokata do jakiejkolwiek transakcji, w związku z tym, że gdy są potencjalne problemy, nie, nie będzie kogo ganić jak adwokata. To może brzmi bardzo cynicznie, nie, niemniej adwokat jest w stanie sprawdzić hipotekę, zadłużenia domów i spowodować to, że klient będzie spał w nocy dosyć dobrze.
Spokojnie. Dobrze, polecamy Marka Sciblo na wszelkiego rodzaju transakcje. Kupno, sprzedaż.
Nieruchomości komercyjne i residential.
Dobrze.
Bardzo dziękuję, Kinga. Miło Cię zobaczyć w naszym biurze.
Dziękuję. Ciebie również.